Szanowni Państwo, przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad.
Będziemy głośno.
Jest to punkt w tytule Uchwała w sprawie zamiaru połączenia samorządowych instytucji kultury Gminnego Ośrodka Kultury w Raszynie oraz Centrum Kultury Raszyn w Raszynie. O zreferowanie projektu uchwały za chwileczkę poproszę Panią wicewójt Marzenę Lekańską, ewentualnie też Panią sekretarz i Pana wójta, ale wcześniej poproszę, nie ma przerwy. Poproszę o opinię komisji, bo z tego co wiem, projekt uchwały był omawiany przez dwie komisje. Zarówno przez Komisję Kultury, najpierw oddam głos Pani Izabeli Makarskiej radnej, a następnie przewodniczącemu Komisji Budżetu, bo też tą sprawą się w dniu wczorajszym zajmowała. Proszę Pani Izo, oddaję Pani głos.
Witam Państwa. Komisja Kultury, Oświaty i Dziedzictwa Narodowego na posiedzeniu w dniu dzisiejszym pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały o zamiarze połączenia samorządowych instytucji kultury, Gminnego Ośrodka Kultury w Raszynie oraz Centrum Kultury Raszyn w Raszynie. Jednogłośnie zostało to pozytywnie zaopiniowane. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poproszę o opinię Komisji Budżetu, Inwestycji i Mienia Komunalnego.
Komisja Budżetu, Inwestycji i Mienia Komunalnego również zaopiniowała projekt uchwały pozytywnie, panie przewodniczący.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Będąc wczoraj obecnym na Komisji Budżetu, Inwestycji i Mienia Komunalnego, ten temat był dosyć dokładnie analizowany i omawiany, zarówno pod względem prawnym. Uzyskaliśmy wiele wyjaśnień od pani wicewójt Marzeny Lekańskiej, która jest autorem tejże uchwały. Mamy opinię prawną, także sądzę, że tu będą takie małe wzmianki, które za chwilę jeszcze pani Marzena poinformuje. To jest kontynuacja uregulowania prawnego, jak Państwo wiedzą, sytuacji związanej z wygaszaniem Gminnego Ośrodka Kultury i powołaniem nowego tworu, jakim będzie Centrum Kultury Raszyn. Proszę Pani Marzeno, oddaję Pani głos.
Ja chciałam zgłosić takie dwie kosmetyczne, można powiedzieć, autopoprawki w podstawie prawnej. Bez TJ to jest, teraz się takich skrótów nie stosuje, pani prawnik tak udzieliła takiej informacji.
W drugiej linii, tak? Mamy, tak?
To jest druga linia i czwarta linia. Dwa razy występuje TJ.
Mhm.
I kolejna taka drobna autopoprawka dotyczy przecinków. Paragraf pierwszy, punkt 2. W wyniku połączenia instytucji kultury, przecinek, określonych w ustępie pierwszym, przecinek. I paragraf 3. Treść uchwały wraz z uzasadnieniem o przyczynach połączenia instytucji kultury, o których mowa w paragrafie 1, przecinek.
No, czyli to
No to streszczę.
przedstawiamy Państwu projekt uchwały, który w swojej treści zawiera informację o połączeniu samorządowych instytucji kultury Gminnego Ośrodka Kultury w Raszynie oraz Centrum Kultury Raszyn w Raszynie. Jednostka samorządu terytorialnego, w naszym wypadku gmina Raszyn, która jest organizatorem, może dokonać połączenia samorządowych instytucji kultury w myśl artykułu 18 ustawy o organizowaniu i prowadzeniu działalności kulturalnej, z tym, że na 3 miesiące przed dokonaniem połączenia powinna taka informacja być podana do publicznej wiadomości. Połączenie dwóch instytucji jest zasadne i celowe, dlatego że powstanie instytucja, która będzie instytucją prężniejszą, będzie świadczyła usługi edukacyjne, kulturalne na wyższym poziomie, będzie bardziej racjonalne wydatkowanie środków budżetowych, a także będą oszczędności administracyjne. Jeśli chodzi o nowo powstałą instytucję kultury, będzie ona zawierała zarówno załogę, jak i mienie połączonych obydwu instytucji kultury. Nowo powstała instytucja będzie nosiła nazwę Centrum Kultury Raszyn i zostanie wpisana do rejestru instytucji kultury, natomiast dwie instytucje kultury, a więc Gminny Ośrodek Kultury oraz Centrum Kultury Raszyn, zostaną wykreślone z rejestru instytucji kultury.
I to tyle, tak? Dziękuję bardzo za wyjaśnienia w temacie projektu uchwały. Proszę bardzo, otwieram dyskusję. Jeżeli są pytania do pani Marzeny czy pana wójta, pan radny Ostrzyk, proszę bardzo.
Pani Marzena, Pani wspomniała, że to musi być podane do publicznej wiadomości. Czy to też powinno być ogłaszane w dzienniku urzędowym, czy już niekoniecznie? Nie, tak?
Przepis mówi, że o zamiarze połączenia instytucji kultury organizator powinien zawiadomić mieszkańców na 3 miesiące przed dokonaniem tego połączenia.
Proszę kolejne pytanie.
A tu jest już więcej niż 3 miesiące.
Nie, nie, w porządku, ja tylko pytam się, czy to się ogłasza w dzienniku.
Nie wiodłam się.
Czy są kolejne pytania? Widzę, że dyskusje, które się odbyły na poszczególnych komisjach, dały Państwu jakby pełną wiedzę i sądzę, że ta uchwała nie będzie budziła kontrowersji w swojej zarówno treści, jak i formie przekazu, które mamy tutaj w tej uchwale ujęte. W związku z tym, jeżeli nie ma pytań, proszę bardzo.
Jeszcze tylko jedno, ale to tak tylko dla formalności, bo nowa jednostka nie będzie miała już tego dopisku w Raszynie, tak? Tylko Centrum Kultury Raszyn.
Centrum Kultury Raszyn.
Bo wszędzie to się mówi Raszyn, tak.
Centrum Kultury Raszyn. Centrum Kultury Raszyn, tak.
Bo wszędzieśmy używali wcześniej w Raszynie, prawda? A Centrum Kultury Raszyn w Raszynie.
Nie, no bo mówimy gdzie, ale nazwa jest Centrum Kultury Raszyn. I taka nazwa będzie po połączeniu jednostek instytucji kultury, będzie funkcjonowała też Centrum Kultury Raszyn. Tak będzie wpisana do instytucji kultury. Centrum Kultury Raszyn.
Dziękuję za wyjaśnienie jeszcze w tym punkcie. Szanowni Państwo, nie mam pytań, zamykamy dyskusję. Przechodzimy do głosowania projektu uchwały. Witam Panią Radną Agatę Kuran na dzisiejszej sesji. Dzień dobry. Przechodzimy do głosowania. Uchwała w sprawie zamiaru połączenia samorządowych instytucji kultury Gminnego Ośrodka Kultury w Raszynie oraz Centrum Kultury Raszyn w Raszynie. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki. 16 za. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jedna osoba. Coś mi się nie zgadza. Nie, Pani Agato, ja przepraszam bardzo, ale Pani nie podpisała jeszcze listy obecności, nie może Pani brać udziału w głosowaniu, także to zwracam uwagę na to. Ile wyszło? No to jest ważne głosowanie jest, także proszę, żeby to nie było błędu. Proszę przekazać, że Pani... Jeszcze raz powtórzymy głosowanie. Listę obecności Pani Agacie, że podpisała. Zaczekamy chwileczkę, powtórzymy głosowanie. Nie ma problemu. Dziękuję. Powtórzymy to głosowanie, żeby nie było problemów. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę wyraźnie podnieść rękę. Ile? 17 za. Tak. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jedna. Jest osób 20 obecnych na sali, także nie zgadzam się, Pani Agato. A nie, przepraszam. Dwóch nie ma? Nie ma dwie. A, i Krysi, dobrze, przepraszam, zwracam honor. Ma Pani trzech osób jest, czyli się zgadza. No dwie panie wyszły właśnie i trzeba to też zwracać tu uwagę. Dziękuję. Uchwała została przegłosowana pozytywnie.